Dziewczyny, zaraz pojawią się wasze dania. Zobaczmy. Nicole ma trójkątny tęczowy tort. Julie ma kwadratowy popyt. A Britney ma cały automat z okrągłą gumą. Próbujcie szybko. To prawda, zacznijmy ode mnie. Mam nawet monetę. Wciskam ją do automatu i wyciągam okrągłą gumę. Co? A, to guzik! Trzeba subskrybować i nacisnąć dzwoneczek. Obowiązkowo zróbcie to samo, przyjaciele. A oto i moje gumy. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie pyszne! Chcę jeszcze. Oj, dziewczyny, kontynuujcie. Dobra, z wielką chęcią spróbuję tego trójkątnego kawałku tortu. Jaki pyszny krem! Bardzo mi smakuje. A biszkopt jest taki delikatny. Totalny odlot. Wręcz nie mogę się oderwać. Ej, a ty co tak patrzysz? Lepiej zjadaj swój popyt. No dobra, dostałam popyt i wszystko, co mogę zrobić, to się nim pobawić. Chwileczkę. Czy to żelek? Wow, ale super! Jakie to jest dobre! Bardzo mi smakuje. Fajnie, dziewczyny, co? No, Britney, zjadłaś? Zostało mi troszeczkę. Zaraz przeżuję gumę i nadmucham ogromnego balona. Patrzcie! O nie, jest za duży! Nicole, pomóż mi! Inaczej Britney zaraz odleci. O nie, Britney! Ciekawe, co dostaniecie tym razem. To jakieś sosy! Ale fajne! Julie ma chyba nutellę, super! A Nicole ma coś podobnego do keczupu. A Britney ma strasznie ostre wasabi. Kto szybciej zliże swój sos? Próbujcie! No dalej! Wierzę w was! Julie jest nastawiona na zwycięstwo. Ale na razie wszystkich wyprzedza Nicole. A jak tam Britney idzie z wasabi? Ojej, biedactwo ma najtrudniej ze wszystkich. Skończyłam! To był ketchup. Długo jeszcze? Prawie uporałam się z tym paskudztwem. Ojej, dziewczyny, niedobrze mi. Robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Co robić? Zaraz tu wybuchnie pożar. To prawdziwy smok ziejący ogniem. Chwileczkę, wiem co robić. Zaraz ugasimy Britney za pomocą gaśnicy. Dobrze, że byłam na kursie przeciwpożarowym. Ej, co jest? Chyba muszę mocniej nacisnąć. O tak, działa! Zaraz pożar będzie zlikwidowany.
O nie, ta piana zniszczy moją fryzurę. Julie! Poniosło cię! Zatrzymaj się! Dzięki, ale mogłaś wcześniej to zakończyć. Wybacz, troszkę przesadziłam. Ojej, Nicole, tak śmiesznie wyglądasz z tą sadzą. Wiem, teraz jestem cała brudna. Wyglądasz jak kominiarz. A ja jakbym wyszła z wanny z pianą. Zaraz dowiemy się, co dostałyście tym razem. Britney ma okrągłe serowe kulki. Wyglądają apetycznie. Julie ma kwadratowe smażone jajko. A Nicole ma trójkątny plaster miodu. Pyszności, próbujcie szybko. Uwielbiam miód. Jest taki smaczny. Wręcz nie można się oderwać. Nie patrzcie tak na mnie. Jedzcie swoje smakołyki. Świetnie, bo akurat zdążyłam zgłodnieć. Najpierw za pomocą widelca i noża wytnę żółtko. Zjem je w pierwszej kolejności. O tak, jakie to jest dobre. Chcę jeszcze. Super, że mam więcej. Co za wyżerka. Britney, kontynuuj. Dobrze, bo bardzo chcę spróbować tych serowych kuleczek. Tak apetycznie pachną. A smakują jeszcze lepiej. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść ich więcej i więcej. Jak super, że mam ich tak dużo. O nie, zaraz się przewrócę. O rany, dziewczyny. To nie było miękkie lądowanie. Zamiast się ze mnie nabijać, mogłybyście pomóc mi wstać. Ostatni kawałek. Ojej, a co to, pszczoły? Dziewczyny, pomóżcie! One mnie atakują! Uciekajmy! Zdecydowanie przechodzimy do ataku. Spadajcie stąd! Wynocha do swojego ula. Tak, jazda stąd! Ognia na pewno się wystraszą. A kysz stąd! Nie dotykajcie naszej Nicole. No dalej, atakujcie! Jestem gotowa. O nie, tylko mnie nie gryźcie! A może uda mi się przegonić je szmatką? Stać! Nicole, daj mi szmatkę. Zaraz wszystkie je złapię. O tak, udało się! To nie było łatwe. Ej, a wy dokąd? I co ja mam zrobić z tymi pszczołami? Czekamy na nowe smakołyki. A oto i one. Zobaczmy, co tam macie. Nicole ma naczosy, Julie suchy makaron, a Britney apetyczne pankejki. Ej, Julie, trzymaj się z daleka od okrągłego jedzenia. Próbuję jako pierwsza. Ukroję mały kawałek i sprawdzę, jak smakują moje pankejki.
Pachną niesamowicie. Co takiego, Nicole? Ukroiłaś trójkątny kawałek, a to znaczy, że jest teraz mój. Takie są zasady, nic na to nie poradzisz. No nie bądź chciwuską. Ja czekam. Julie, nawet nie próbuj, ten pancake jest dla mnie. No to jem. Wow, jaki pyszny! Britney, ukroisz mi jeszcze? Zapomnij, więcej nie powtórzę tego błędu. Będę musiała jeść rękami, ale dzięki temu nikt mi ich nie zabierze. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Ech, a ja mam zwykły suchy makaron. Nie wygląda zachęcająco, ale spróbuję. O rany, jaki twardy. W ogóle mi się nie podoba. Niby jak ja mam to zjeść? No dobra, pora spróbować moich nachosów. Ojej, jakie dobre! Pankejki też są super, ale się nie najadłam. Ej, Julie, obczaj to! Nicole ma takie pyszne nachosy. Może weźmiemy sobie kilka? Popieram twój genialny pomysł. Co? Polujecie na moje nachosy? Zapomnijcie! Uf, zdążyłyśmy się schylić. Patrz, ona przebiła ścianę tymi nachosami. Wiesz co, w sumie to ja tak bardzo nie chcę jeść tych nachosów. Lepiej dojem mój makaron. Ej, dziewczyny, obudźcie się! Dostałyśmy nowe smakołyki. Tylko spójrzcie, jaki ogromny Toblerone. A ja mam gofra, ekstra! A ja mam paskudną cebulę. No co za ohyda. Nie mam dziś szczęścia. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować.
Okay.
Dobra, gryzę. Jakie to jest paskudne! Aż mi oczy łzawią. Daj jej chusteczkę. Britney, trzymaj to dla ciebie.
Thanks.
Dziękuję za troskę, dziewczyny. Jest mi troszkę lepiej. Fuj, co za ohyda. Mam smarki Britney na mojej czapce. Nie tego oczekiwałam w ramach podziękowań za pomoc. Przecież czekają na mnie moje pyszne gofry. Tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Wow, jakie to jest dobre! Aż się chce zjeść wszystkie naraz. Gotowe. Nicole, kontynuuj. Dobra, mam taką ogromną czekoladę, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Ach, brakuje mi siły, żeby ją podzielić na kawałki. Ale nie szkodzi. Wiem, co robić. Założę mój kostium karateki i rozbiję tę czekoladę na małe kawałki. A ja! Nie wiedziałam, że Nicole tak potrafi. Zgadza się, nie jestem taka grzeczna, jak wszyscy myślą. A teraz czas na próbowanie. O tak, to jest niesamowite. Czekolada nie może być niedobra. Ja wszystko zjadłam, a Britney nie. Ojej, muszę zjeść ostatni kawałek. Przepraszam, dziewczyny, nie mogę tego trzymać w sobie. To za smród!
Ups. Nowe smakołyki już są na stole. Zobaczmy. Britney ma żelkowe oczy, Julie krakersy, a Nicole tęczową kanapkę. Zacznijmy od Britney. Och, żelkowe oczy są takie fajne. Pasują mi? Oj, nie mogę, co za ubaw! Julie, powinnaś być ostrożniejsza. A teraz mam oko w buzi. Daj spokój, Nicole. Nie bój się, to tylko żelkowe oko. No dobra, nadszedł czas, żeby spróbować. O tak, to jest niesamowite. W środku jest taki pyszny dżem. Takie smakołyki zjadam w 3 sekundy. W przeciwieństwie do cebuli. Julie, kontynuuj. Ułożę moje kwadratowe krakersy jeden na drugim i spróbuję.
Okay.
Fajnie, tak jakbym miała kanapkę. Jakie to jest dobre i chrupiące. Niam, niam, niam. Nicole, teraz ty. Tak, wiem. Och, mam taką ciekawą kanapkę z serem. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. Prawdziwa tęcza. To jest takie dobre, że aż mi słów brakuje, żeby to opisać. Bardzo mi się to podoba. Super, że trafiłyśmy do tego challenge'u. No. Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Jakie to jest dobre. Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne. Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran.
Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę. Zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf. Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy. O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz. Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie.
Ew.
Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu, Mike bierze się do roboty. Wow, dostałem mój ulubiony batonik. Co za szczęście. Ale super! Hej, co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze! Ale czad! Zgadzam się, moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie!
Ha! Ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam! No to zobaczmy. Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię. Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis 3D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej. Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki?
Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej! O, udało się! Och, jakie to jest apetyczne! Kurczę, o co chodzi?
Hej.
Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie. Będziesz musiała. Dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne. Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni? Skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas! Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu!